Z miast, miasteczek i wsi, nawet na miejsce pustynne, bo tam, gdzie jest Pan, także pustynia zamienia się w ogrody. Kochani pielgrzymi, w pierwszym dniu waszej duchowej pielgrzymki będziecie czytać na trasie fragment Pisma Świętego mówiący o Jezusie przebywającym 40 dni na pustyni. Potem w konferencji będziecie rozważać znaczenie pustyni w życiu Chrystusa i w życiu chrześcijanina. On patrzy dziś na każdego z was, lituje się nad wami i chce was nakarmić, posilić, byście nie osłabli w drodze. Chce was uzdrowić z niemocy duchowej i fizycznej. Pragnie uzdrowić wasze znękane dusze i ciała. Odpowiedzieć na intencje, z jakimi dziś wychodzicie na pielgrzymi szlak. Ale przede wszystkim to On sam będzie was prowadził, umacniał, błogosławił, podnosił w trudzie, opatrywał rany, brał na ramiona. Spójrz, siostro i bracie, rozejrzyj się wokół. W drugim pielgrzymie ujrzyj samego Chrystusa. W kapłanach, którzy będą pełnić duchową posługę, w służbie medycznej, która na tę drogę stanie się dobrym Samarytaninem dla Ciebie, w służbie drogowej i porządkowej, przez którą Pan będzie Cię strzegł, w animatorach muzycznych, wraz z którymi Twój śpiew stanie się modlitwą w każdym pielgrzymie. W ich obliczu odbija się oblicze Chrystusa. Dziś Pan powołuje Ciebie, bez względu na to, kim jesteś i dlaczego pielgrzymujesz. Ruszaj w drogę. A Pan będzie szedł z Tobą, jak niegdyś z narodem wybranym, wyprowadzając go z niewoli. Twój Bóg pielgrzym będzie szedł z Tobą. Będzie szedł z Tobą również, jak zostało to wspomniane, błogosławiony Jan Paweł II, obecny w znaku relikwii.
Ten, który za swego życia ziemskiego odbył wielką pielgrzymkę do świata, on będzie wędrował z wami do tej, której całkowicie zawierzył, wypowiadając słowa totus tuus. Dlatego pielgrzymka to powołanie. To nie jest wycieczka, to nie jest obóz wędrowny i to nie jest sposób na spędzenie wakacji, ale naśladowanie Chrystusa, stawanie się Chrystusem dla innych. Pielgrzymka to droga do Matki, która najpełniej pokazuje nam, gdzie Chrystusa znaleźć i jak się do Niego upodobnić. Dlatego pielgrzymka to modlitwa, wyrzeczenie, pokuta. Na niej deszcz staje się błogosławieństwem. Dlatego obowiązują na niej reguły, którym trzeba się podporządkować.